To nie jest tulejka, tylko to jest złączka, w której jest gwint. Jeszcze chwyci, ale kiepsko. Można otworzyć tą klapkę. Tu podpinamy plus. Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim filmiku. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, w jaki sposób podładować akumulator lub gdy jest okres zimowy i potrzebujemy już na krótko, na kable go spiąć, czy też mamy taki starter, który też Wam pokażę, jaki ja posiadam. Gdy podpinamy, to wtedy jest nam wygodnie i komfortowo. Jeśli chodzi o silnik w B M W E dziewięćdziesiąt, to widać, że tutaj nie ma akumulatora. Dla użytkowników tego auta to jest oczywiste, dla użytkowników B M W, ale może ci, co pierwszy raz takie auto posiądą, to mogą tego nie wiedzieć. A więc pod maską nie ma akumulatora. Akumulator jest z tyłu. Zaraz pokażę, gdzie on się znajduje. Ale można również wziąć i odpalić auto na kable na krótko tutaj pod tą zaślepką. Gdy ją ściągniemy, tu podpinamy plus do masy, do auta podpinamy minus i w ten sposób też możemy odpalić. Ale gdy jest zima, kable nie każdy ma dobre, z reguły są kiepskiej jakości, są straty i dlatego też ciężko odpalić w ten sposób. Gdy robimy to bezpośrednio na akumulatorze, wtedy ten rozruch jest łatwiejszy. Dlaczego chcę pokazać, jak to zrobić na akumulatorze? Ponieważ w bagażniku akumulator znajduje się tutaj. Wypinamy, wyciągamy. Tak wygląda mój akumulator. Widać, że jest zabudowany. Widać, że to jest takie na pierwszy rzut oka dość skomplikowane. No i można dostrzec, że nie ma plusa, on jest schowany. Minus tutaj się znajduje, a plus można otworzyć tą klapkę. Wtedy dostrzeżymy, że jest śruba, lub też ten plus jest bezpośrednio tutaj. Tam jest właśnie klema, którą możemy odkręcić. A więc jeśli chodzi o podpięcie klem, ja tu mam prostownik, mam klemy. No i powiedzmy, że auto nam nie może odpalić, a więc podpinamy się na kable, prawda? A więc minus i nasz plus.
Pierwsze odpinamy plus i zwróćcie uwagę, tutaj nie ma jak tego chwycić, kiepsko, prawda? Za śrubę nie idzie, jak jeszcze żabkę mamy większą, tam pod ten drugi to już się w ogóle nie dostaniemy. Więc jakie rozwiązanie zastosować? Wymyśliłem, ja tego nie spotkałem, może to jest znane dla Was, ale ja się z tym nie spotkałem. Można zastosować takie złączki, gdzie to nie jest tulejka, tylko to jest złączka, w której jest gwint i w ten sposób możemy przedłużyć śrubę. Dzięki temu żabka ładnie nam chwyci i możemy podpiąć sobie albo ładowarkę, albo bezpośrednio kable. Wkręcamy i proszę. Tutaj jest na, na plusie jest na ósemkę, a na minusie jest na szóstkę. I tak wygląda, nie wiem jak to nazwać, lepsze rozwiązanie do tego, żeby podpiąć albo ładowanie akumulatora na aucie, dzięki temu ładujemy bezpośrednio na akumulatorze, albo poprzez szybkie odpalenie przez kable lub starter. Wtedy mogę sobie żabką chwycić. Proszę. Ładowarka zadziałała, można ją podpiąć do prądu i w ten sposób działać. Także taki patent chciałem Wam pokazać. Dlaczego to też jest dobrym rozwiązaniem? Dlatego, ponieważ gdy chcemy zastosować starter, ja tu mam taki starter i gdybyśmy ten starter chcieli zastosować z przodu, no to teoretycznie mamy kłopot. Dlaczego? Ponieważ odległość plusa, tu mamy plus, do minusa jest tak, proszę, no kiepsko. Na tym moim rozwiązaniu, no jeszcze chwyci, ale kiepsko. Także jeśli chodzi o to rozwiązanie, no ktoś powie, no tutaj można gdzieś do masy, do śruby też można próbować. I też mamy straty po całej długości, jeśli chodzi o, o, o kable. Dlatego moim zdaniem na akumulatorze z tyłu jest lepiej dostać się, gdyż zrobimy to sprawniej.
No i dzięki takiemu starterowi powiem Wam, że fajne rozwiązanie. To jest żadna reklama, tylko mówię Wam, że ten sprzęt jest bardzo dobry. Jeśli chodzi o parametry, to ma trzysta amperów w maksymalnym prądzie. E, Można odpalać diesle. Oczywiście jest to też, e, można zastosować jako ładowarkę. W tej chwili jest sto procent naładowane. Można również zmieniać na szesnaście woltów, na dziewiętnaście. Jak widzicie, są końcówki. Teoretycznie można podpiąć laptopa. Też nam ruszy. Jeśli chodzi o ten sposób akumulatora, to chciałem właśnie pokazać Wam, jak sobie można poradzić bez wyciągania, bo wiemy, że gdy akumulator wyciągniemy w B M kach, no to może być kłopot, ponieważ trzeba od nowa go kodować, jak i również immobilizer może wariować. No może nam to wszystko później nie startnąć, dlatego nie jest zalecane. Zalecane jest, żeby cały czas było pod napięciem, dlatego gdy mamy zastępczy, to wtedy możemy wyjąć, ale gdy mamy możliwość podpiąć, to to rozwiązanie jest stabilne, dobre i klemy siedzą na swoim miejscu. Także ja polecam takie rozwiązanie. Jeśli znali, znaliście je, jeśli <laughs> wiedzieliście o tym, to też napiszcie, a jeśli nie, to się może komuś przyda. Jeśli chodzi o w ten sposób ratowanie się w okresie zimowym. To taki krótki filmik informujący ogólnie, jak zastosować sobie akurat w trudno dostępnych miejscach styk akumulatora poprzez taką przeduszkę. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do oglądnięcia innych filmików, rzucenia suba z dzwoneczkiem, lajka i też napisać coś w komentarzu, co o tym sądzicie. Pozdrawiam, dziękuję za uwagę.